Gość poranka.
Katarzyna Kosińska, witam, zapraszam na audycję Gość Poranka. Dzisiaj pierwszy poniedziałek miesiąca, a więc krótkie spotkanie ze sztuką. Pan Marek Zalewski, artysta plastyk, jest o poranku z nami. Dzień dobry, witam serdecznie.
Witam serdecznie, dzień dobry Państwu.
Zaczniemy od tego, co już niebawem w Muzeum Szlachty Mazowieckiej w Ciechanowie. Mam tu na myśli wystawę grafiki. Panie Marku, na kiedy zapraszamy naszych słuchaczy?
To znaczy, to jest wystawa taka e, podsumowująca to, co do tej pory, że tak powiem, robiłem i robię. E, nie tylko grafiki, bo dużo będzie malarstwa też, tak.
Malarstwa. Mhm.
Już jest przygotowany katalog. Zapraszam osiemnastego we wtorek o godzinie osiemnastej.
Owoce nocy i dni.
Tak, ponieważ pracuję nocami i dniami i, i, i chcę pokazać to, co dawno nie pokazywałem w Ciechanowie, pół, ładnych parę lat.
I zobaczymy, ile prac na wystawie się zaprezentuje.
Będzie cały parter w, muze- w muzeum, także troszkę tego jest.
Troszkę.
Myślę, że będzie około czterdziestu prac z różnego typu, i graficznych, i, i malarskich. Rzeźby nie pokazuję, bo tam jest w muzeum zawsze pewien problem. Lokal pełni różne funkcje.
I jak długo tą wystawę będzie można oglądać?
Całe wakacje, z tego, co mi muzeum przekazało.
A na wernisaż gorąco zapraszamy. Godzina, przypomnijmy, osiemnasta.
Godzina osiemnasta, osiemnastego we wtorek. Zapraszam serdecznie. To jest taka wystawa, mówię, podsumowująca i jednocześnie pewnie, no podejrzewam, że ostatnia w Ciechanowie.
Oj, miejmy nadzieję, że nie, panie Marku, nie. <laughs>
No różnie to bywa, różnie to bywa.
My czekamy na, na pewno na kolejne, a póki co zapraszamy na osiemnastego czerwca. E, a w wakacje jakieś plany na wakacje? Jeszcze wystawowe, czy, czy na razie nie? Gdzieś dalej?
Wystawowe nie, dużo pracy, dużo pracy takiej no warsztatowej, pewne rzeczy przygotowuję.
Mhm.
Zapraszam na przykład rzeźbiarzy na pewien projekt rzeźbiarski. Organizuję, dopiero zacząłem organizację pleneru rzeźbiarskiego, nie w Ciechanowie, ale zapraszam rzeźbiarzy, którzy lubią tworzyć coś dla dzieci, czyli jakieś prace związane z, o tematyce dziecięcej, dlatego że to będzie plener, z którego efekt będzie plac zabaw.
Czyli zachęcamy, jeśli ktoś by chciał się włączyć w ten projekt, to wystarczy odezwać się do pana.
Do mnie, do mnie bezpośrednio na privy gdzieś tam albo na telefon, bardzo proszę.
Zachęcamy gorąco, a my na pewno podczas kolejnej audycji trochę na ten temat porozmawiamy. E, chciałabym też zapytać, panie Marku, bo ostatnio w, przeglądałam Facebooka pana i e, jakoś tak dużo kobiet się tam pojawia.
Tak, to jest taki cykl, który powstaje. Ja to celowo w pewnym fragmencie tylko pokazuję, dlatego że z moim bratem Przygotowujemy pewną książkę.
Mhm. Czyli więcej nie możemy jeszcze zdradzić, jeszcze za wcześnie.
Nie, jest to, jest to pewna niespodzianka, która się pojawi nie, niedługo, niedługo z moimi grafikami.
To też będziemy ciągnąć za język.
A z Janusza tekstami.
Mhm. E, jeszcze chciałabym zapytać, co by pan polecił naszym słuchaczom? Czy ostatnio jakąś ciekawą e, wizytę w galerii pan odbył?
Tak, no oczywiście byłem w Płońsku, we wspaniałej galerii e, sztuki. Mam nadzieję, że ta, ta sztuka będzie tam zawsze obecna, chociaż różne tam wieści dochodzą. E, Wspaniała wystawa, Izabela Wyrwa, Wawrzyniec Strzemieczny. Szczerze powiem, nie znałem tych artystów. Wspaniałe rzeczy. Tkanina inaczej traktowana, inaczej warsztatowo przez tworzywo sztuczne. Wspaniałe rzeczy. No i oczywiście linoryty Wawrzyńca, ludzie z dobrym przygotowaniem artystycznym, wykształconych, że tak powiem, plastycznie. No i przede wszystkim te nastroje, które pokazali, tak zwane światy wewnętrzne i światy zewnętrzne. Wspaniale się do, jakby dopełnili. Pani, pani Iza pokazała te tkaniny przestrzenne, bardzo duże i no, ciekawe. Szkoda tylko, że są to rzeczy jakby mało dzisiaj pokazywane, dlatego że mm, ludzie nie bardzo rozumieją nawet, nie potrafią nazwać. Ja nawet się tam na tej wystawie spotkałem z takim, no sala nieduża, więc y, podsłuchiwać można było, co ludzie mówią. Y, I przykro mi było, że jakby nie wiedzą, co to jest. Pytają, a co, a co to jest, a po co to jest, a co z tym się dalej dzieje. No artyści tworzą dla, nie tylko dla tego, żeby sprzedawać, ale też tworzą dla, dla siebie, dla swoich odbiorców, dla... Mój profesor zawsze mówił, Marek, jak będziesz miał jednego odbiorcę tego, co robisz, to jest wspaniale i warto robić. I e, tak to trzeba robić. A wystawy się nie trzeba bać, po prostu trzeba przychodzić do galerii i, i pytać. A jak nie wiem co, ja nie, nie potrafię tego nazwać, to się pewnie e, ludzie boją i, i nie pytają. Tak nie powinno się odbierać sztuki. Powinno się pytać, nie wiem, zapytam.
I dlatego warto pytać osiemnastego czerwca, jeśli ktoś przyjdzie i czegoś nie będzie wiedział, to będzie artysta i wtedy tak.
Oczywiście, ja, ja też mam tą świadomość, że to, co robię, to pewnie dla wielu ludzi jest niezrozumiałe, nie, niepojęte, a po co to robię? No. E, poeci też piszą teksty, o których pewnie kto dzisiaj rozumie Ulyssesa czy inne rzeczy.
I zastanawiamy się, co autor miał na myśli.
Tak, tak, tak.
Tak samo jest w tych dziełach sztuki.
Ale warto pytać. Te rzeczy, nie bójmy się. Nie bójmy się tego, co ludzie pokazują. Dlatego, że to są rzeczy pewnie niezrozumiałe. Ja też to rozumiem, że są niezrozumiałe. Ale nie bójmy się, bo To nie jest tak, że, że, że wszystko można nazwać, że to jest kwiatek, albo to jest pejzażyk, albo to jest jakaś martwa natura, czy jabłuszko. Łatwo wtedy powiedzieć, tak, to jest jabłko albo kwiatek. Trudniej powiedzieć, jak to będzie czarny kwadrat i co on jakby daje w naszej wyobraźni. To trzeba robić. Trzeba trenować swoją wyobraźnię.
I za, zapraszamy, zachęcamy też do zadawania pytań. Panie Marku, niestety nasz czas antenowy <laughs> dobiegł końca.
Zapraszam osiemnastego, zapraszam.
Zapraszamy gorąco osiemnastego, a ja zapraszam także jedenastego czerwca, czyli we wtorek, tak, na kwadrans ze sztuką.
Mamy już katalog, także.
I z Michałem Wulczyńskim, i z panem Markiem Zalewskim.
A, dziękuję serdecznie, dziękuję bardzo.
Tak, ja mam piękny już e, właśnie katalog, który osiemnastego też będzie.
A można podziękować starostwu również, bo dofinansowało i Towarzystwo Miłośników Ziemi Ciechanowskiej, i starostwo, zarząd e, powiatu ciechanowskiego dofinansował mi ten katalog.
Można.
Bardzo dziękuję.
Dziękujemy bardzo, już więcej nic nie możemy powiedzieć. Dziękuję bardzo za przybycie do naszego studia. Moim gościem był pan Marek Zalewski, artysta plastyk.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję.